Normalnie, nienormalni.
Szanowni Państwo, chcemy Was zaprosić, bo dzisiaj podejmiemy próbę nagrania pierwszego live'a przy okazji oglądania gali KSW. Znaczy gali Wam nie pokażemy.
To właśnie. Gali wam nie pokażemy, bo nie możemy wam pokazać, ale każdy wie, skąd się nielegalnie ogląda wszelkie streamy. Także wierzę w wasze umiejętności.
<laughs> A my sobie będziemy siedzieć, oglądać, gadać.
Tak.
No i zrobimy testowego live'a.
Także spróbujemy odpalić i na YouTubie, i na TikToku. I chyba tyle.
I na sygnalu. <laughs>
Nie, na Signalu <laughs> raczej nie. Chociaż na Signalu moglibyśmy mówić tak jak zawsze, tak jak mówimy między sobą, no ale trudno. Także zapraszamy was od godziny 20 na YouTube'a, na kanał Normalni Normalni.
No.
Prawdopodobnie będzie miała miejsce nawet jakaś interakcja z widzami, bo tam jest chyba czat na żywo, będziemy go widzieć. Także słuchajcie, całkiem możliwe, że ten filmik to będzie największa wtopa, bo w ogóle ten czat, ten live się nie odpali.
I będziemy go ignorować.
Ale zamierzamy dzisiaj spróbować, także bądźcie w pogotowiu.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Tak jest. Także do 20. Yo.
Hej.